Miasto Fenghuang, prowincja Hunan. Fenghuang, miasto Fenixa, perła chińskiej architektury. Zupełne przeciwieństwo budowli z czerwonego szlaku. W najnowszych dziejach, na szczęście, omijały je tragedie i pożogi chińskiej rewolucji. Położone po obu stronach rzeki Tuojiang w zachodniej części prowincji Hunan, zachwyca unikatową zabudową i specyficznym rytmem życia rdzennych mieszkańców. Wody rzeki Tuo codziennie służą mieszkańcom miasta. Jedni piorą w jej nurcie odzież, inni wykorzystują rzekę do porannej toalety. A bywają i tacy, którzy przygotowują w wodach Tuojiang potrawy do gotowania. Wzdłuż rzeki rozciągają się osadzone na palach domy. Ich widok u niejednego postronnego obserwatora zapiera dech w piersiach, zaś dla twórców, malarzy i literatów jest inspiracją i natchnieniem. Początki miasta sięgają III wieku przed naszą erą, a jego historia nierozerwalnie związana jest z mniejszością etniczną Miao, ludem zamieszkującym górzyste tereny Azji Południowo-Wschodniej. Ambitni i wojowniczy Miao wielokrotnie organizowali powstania przeciwko cesarzom chińskim, domagając się autonomii i niezależności. Wzloty i upadki w dziejach Miao odcisnęły piętno na charakterze i wyglądzie miasta. Większość zabudowań starej części Fenghuang pochodzi z okresu panowania dynastii Qing, a zwłaszcza z czasów żyjącego w latach 1654-1722 naszej ery cesarza Kangxi. Kangxi był najdłużej panującym cesarzem w historii Chin i jednym z najbardziej wykształconych ludzi epoki. 61-letni okres rządów cesarza to czas niebywałego rozwoju architektury, literatury i innych dziedzin życia. Ekspansję walecznych Miao bezskutecznie usiłowali powstrzymać już poprzednicy Kangxi. Przez trzy wieki, XIV, XV i XVI naszej ery, cesarze z dynastii Ming budowali umocnienia obronne, ponad 200-kilometrowy tzw. południowy mur chiński. W czasach Kangxi Miao wyszli ze swoich górskich siedzib, grot i rozpoczęli budowę własnych domów w obecnym miejscu.
O militarnym charakterze miasta świadczą dzisiaj ciągnące się wzdłuż rzeki Tuo mury. W przeszłości miały charakter obronny. Obecnie są jedną z wielu atrakcji turystycznych Fenghuang. Miasto urzeka pięknem nie tylko w dzień, lecz także i w nocy. I trudno się dziwić, że przelatujące nad miastem, jak głosi legenda, dwa feniksy, symbole długowieczności i szczęścia, tak zachwyciły się jego pięknem, że nie mogły przez wiele dni przestać nad nim kołować. Nocny rytm życia mieszkańców i odwiedzających Fenghuang turystów wyznaczają biegnące od centrum miasta w kierunku portu handlowo-rozrywkowe uliczki i aleje. Można tutaj kupić dosłownie wszystko, co kojarzy się z chińskim rzemiosłem i sztuką. Od biżuterii, instrumentów muzycznych i obrazów począwszy, a na odzieży i regionalnych przysmakach kończąc. Atrakcją Fenghuang są liczne mosty, urokliwe zaułki ulic oraz imponująca ilość barów, sklepów i straganów, w których można zjeść i nabyć pamiątki z każdego regionu państwa środka. Symbioza kultur wschodu i zachodu coraz bardziej widoczna jest w mieście. Fenghuang rzadko zasypia. Wianki na rzece rozpoczynają swój ostatni rejs, gdy noc dobiega końca.
也是我们所有开心疯狂摇滚。